Sąsiadka miała numer Kate w Londynie, na wypadek, gdyby coś się stało, i w końcu zadzwoniła do niej. Później powiedziała policji, że Kate zareagowała przerażeniem i poprosiła ją, aby zastukała do Richarda albo przynajmniej zajrzała przez okno, czy jest w domu. Kate obawiała się czegoś już w tej chwili, bo ojciec wbrew swojemu zwyczajowi nie zadzwonił do niej, ani w sobotę, ani też w ten niedzielny poranek. Ona sama próbowała to zrobić wielokrotnie, ale zawsze odpowiadała automatyczna sekretarka. Ale mi się odbija, przepraszam. <clears throat> Automatyczna sekretarka. Sąsiadka zadzwoniła więc do drzwi, potem waliła w nie pięścią, ale nie było żadnej reakcji. Poszła do ogrodu, okrążyła dom i zanim jeszcze odkryła wyważone drzwi, do jadalni zajrzała przez kuchenne okno i cofnęła się przerażona na widok tego, co zobaczyła. Krzesło stojące pośrodku pomieszczenia, na nim skrępowana postać, której tułów był przechylony mocno do przodu. Dostrzegła też plastikową torbę zawiązaną wokół głowy. Trzy kroki dalej kobieta zauważyła wyważone drzwi, ale w tej chwili już tylko przeraźliwie krzyczała. Wezwany lekarz stwierdził później, że Richard Linville udusił się w męczarniach. Czy ta kobieta, która widziała Peugeota, była w stanie opisać bliżej samochód? Spytała Kate po chwili. Miała wyraźnie znużony, choć mimo to opanowany głos. Caleb chciałby, aby choć tu zyskała odrobinę nadziei. Nie mógł jednak zaprzeczać faktom. Niestety nie, sądzi jedynie, że kierowcą był mężczyzna. Kate westchnęła cicho. To prawie tyle co nic. Tak, ale oczywiście nie wiemy, czy ten samochód w ogóle ma jakiś związek ze sprawą. Dlatego nie powinniśmy się za bardzo zadręczać, że także w tym punkcie nie możemy się posunąć dalej. Możliwe, że mojego ojca śledzono. Napad na niego był prawdopodobnie zaplanowany i starannie przygotowany. I coś takiego zakładamy. Tu nie chodziło o zwykłe włamanie, podczas którego pani ojciec miał po prostu pecha i wszedł włamywaczom w drogę. Gdyby tak było... Caleb urwał i nie dokończył zdania, ale Kate wiedziała doskonale, co chciał powiedzieć. Gdyby tak było, to nie zostałby zamordowany w tak okrutny sposób. Sprawcą kierowały nienawiść i wściekłość, a przy tym niczego nie ukradziono. Zgadza się, dokładnie tak, jak zeznała pani moim kolegom. W domu niczego nie brakowało, w dodatku w portfelu pani ojca znaleźliśmy dużą ilość gotówki, która najwyraźniej nie interesowała sprawcy czy też sprawców.
Ale tu nasuwa się tylko jeden wniosek, powiedziała Kate. Nie robiła tego po raz pierwszy. Wobec zawodu mojego ojca może chodzić tylko o, o akt zemsty. <laughs> Co ja czytam? To oczywiste, że miał wrogów, zbrodniarzy, kryminalistów. Trzeba sprawdzić każdą sprawę z jego przeszłości zawodowej i... To dokładnie to właśnie robimy. I to bardzo skrupulatnie, przerwał jej Caleb. Proszę mi wierzyć, podchodzimy do tego naprawdę bardzo poważnie. Powołaliśmy specjalną komisję i wszyscy, którzy w niej pracują, angażują się całym sercem. Richard był przecież jednym z nas. Chcemy wyjaśnić tę sprawę i zrobimy to. Czy próbował pan porozmawiać z Normanem Dowrickiem? Sierżant śledczy Norman Dowrick był przez wiele lat najbliższym współpracownikiem Richarda Linville'a, a także jego serdecznym przyjacielem. Kate pamiętała go jeszcze z lat swojej młodości, bo i on, i jego żona często gościli w domu Linville'ów. Rana postrzałowa, w wyniku której Do- Dowrick doznał porażenia poprzecznego, była bezpośrednią przyczyną zakończenia jego kariery zawodowej dziesięć lat temu. W następstwie wypadku Norman zgorzkniał i stronił od wszystkiego i wszystkich, także od dawnych kolegów i przyjaciół, łącznie z Richardem. Kate często słyszała, jak jej ojciec mówił o tym ze smutkiem i rezygnacją, ale tak czy owak obaj mężczyźni pracowali ze sobą tak długo i byli sobie tak bliscy, że możliwość uzyskania od Dowricka interesujących informacji była zdaniem Kate z pewnością duża. Jednak i tu Caleb musiał ją rozczarować. Jeden z moich pracowników był u niego, ale zastał tylko missus Dowrick. Norman rozstał się z żoną kilka lat wcześniej i przeprowadził się do Liverpoolu. Wiedzie tam smutne, samotne i pełne goryczy życie. Sądzę, że nie ma sensu go niepokoić. Nie wierzę, że powie nam coś, czego nie wiemy. W końcu on i Richard nie pracowali od tak sobie. Wszystko jest udokumentowane. I czego dowiedział się pan dotychczas z tej dokumentacji? Tymczasem dotarli do Scalby. Caleb wjechał na parking przed supermarketem znajdującym się na obrzeżu miasteczka i zatrzymał samochód. Kate, proszę teraz spokojnie odetchnąć. Jezu. <clears throat> Nie musimy przecież omawiać wszystkiego zaraz, w czasie pierwszej godziny pani pobytu tutaj.
I tak będzie to trudne. Wejdzie pani do tego domu. Będzie pani miała przed oczami obrazy z przeszłości i tego, co się ostatnio wydarzyło. Nie będę prowadził dochodzenia bez pani udziału, ale nie jest konieczne, abyśmy już teraz mówili o wszystkim. Patrzyła na niego oczami, w których widać było aż nadto wyraźnie mieszaninę beznadziei i ogromnego niepokoju. Nic pan więc nie ustalił. Niczego się pan nie dowiedział. Ponad dwa miesiące po zbrodni nie natrafił pan na żaden ślad i dochodzenie nie posunęło się do przodu ani o krok. Oczywiście wiemy już sporo, ale sama pani wie, ile skrupulatnej i wykańczającej nerwy pracy to czasem wymaga. Czas pracuje przeciwko nam. Nie w przypadku aktu zemsty, który wiąże się z funkcją Richarda jako policjanta. To też jeszcze ustalimy. Wcześniej czy później. Bez obaw, pracujemy nad tym. Kate była w tej chwili ucieleśnieniem wszelkich wątpliwości co do tego ostatniego, ale nie powiedziała ani słowa. Caleb wskazał ręką supermarket. Powinna pani kupić sobie coś do jedzenia. Nie sądzę, że znajdzie pani cokolwiek w domu ojca. Funkcjonariuszka Skapin w swoim czasie opróżniła lodówkę i wyrzuciła wszystko, co się zepsuło. Zastanie pani także i pod tym względem zupełną pustkę. Dziękuję, poradzę sobie. Nie chce pani niczego kupować? Jutro jest niedziela i... Nie, nie chcę niczego kupować. Musi pani coś jeść. Coś na pewno się znajdzie. Więcej nie mógł zrobić. Włączył silnik. Miał przed oczami Kate, jak będzie siedziała sama w pustym, cichym domu, w którym niegdyś mieszkała z rodzicami, a jedynym dźwiękiem będzie tykanie zegara i brzęczenie much na szybie. Niemal widział ją, jak będzie stała w kuchni i wpatrywała się w krzesło, na którym przywiązany za kostki i nadgarstki umarł jej ojciec. Caleb na jej miejscu próbowałby szukać zapomnienia w dobrym jedzeniu i... No tak, ten dawny Caleb szukałby też zapomnienia w przynajmniej dwóch butelkach whisky. W takiej sytuacji pomóc mogły tylko kalorie i alkohol. Ale Kate nie wyglądała na kogoś, kto sięga po jedno czy drugie. Najwyraźniej już dawno nie zjadła porządnego obiadu i prawdopodobnie niewiele by jej pomogło, gdyby się od czasu do czasu upiła. Sprawiała wrażenie kogoś, kto nie sądzi, że cokolwiek, czy też ktokolwiek jest w stanie jej pomóc. Poza schwytaniem i ukaraniem mordercy. Ale zdaniem Caleba także i to nie uwolniłoby jej od ciągłego wewnętrznego bólu. Caleb jechał teraz w kierunku Church Close, do domu nieżyjącego nadkomisarza Richarda Linville'a.
Siedzieli przy stole w salonie, pijąc kawę i za wszelką cenę starali się podtrzymywać rozmowę. A dokładniej mówiąc, starali się o to. Stella i Jonas. Goście robili niewiele, aby to popołudnie nie było tak niemiłe i przykre. Terry Malayan w zasadzie niemal wyłącznie wpatrywała się z zachwytem w swojego przyjaciela i jak zauważyła Stella, próbowała z pewnym niepokojem albo przynajmniej zdenerwowaniem wybadać jego nastrój. Neil Courtney, ten nowy. Stelli rzadko zdarzało się spotykać ludzi, którzy na pierwszy rzut oka od razu wydaliby jej się tak niesympatyczni jak ten człowiek. Kogoś, kto obudziłby w niej wręcz jakiś odruch obronny i uczucie lęku, co nakazywało największą ostrożność w kontaktach. Gdyby miała opisać Neila Courtneya w kilku słowach, to użyłaby przede wszystkim określenia arogancki, zarozumiały pyszałek. Absolutnie zimny uczuciowo, bez śladu empatii. Typ, któremu najchętniej nie podałaby w ogóle ręki. Choć ten raczej wyglądał dobrze, był wysoki i dobrze zbudowany. Miał włosy zgolone dosłownie na długość milimetra, a w jego prawym uchu połyskiwał kolczyk. Biały t-shirt, dżinsy, kurtka dżinsowa. Mężczyzna, który z pewnością robił wrażenie na kobietach, a już z pewnością na Terry. Terry bardzo się zmieniła w, cią- w ciągu tych pięciu lat. A może stało się to, jak przypuszczała Stella, dopiero wtedy, kiedy poznała Neila. Bo w pamięci Stelli zachował się obraz młodziutkiej, nieco egzaltowanej dziewczyny, praktycznie dziecka, które całkiem nieoczekiwanie miało zostać matką i nie mogło się odnaleźć w chaosie własnych uczuć. Stella wprawdzie nie była nią zachwycona, ale uważała ją za całkiem sympatyczną. A teraz pomyślała, że Terry uległa złym wpływom i nie była już sobą. Już sam jej wygląd o tym świadczył. Dawniej była typem dziewczyny noszącej t-shirt, t-shirty, dżinsy i adidasy. Ubierała się sportowo, a brązowe włosy wiązała z tyłu głowy. Była wtedy lekko, nieprzesadnie umalowana. Teraz wybrała wariant kobiety seksownej i ekstrawaganckiej, a jednego i drugiego było zbyt dużo. Za dużo szminki, tuszu i pudru. Farbowane włosy o nienaturalnie czarnym kolorze. Także na czarno pomalowane paznokcie. Spódniczka mini, ledwo zasłaniająca uda. Rajstopy we wzorki, buty na obcasach tak wysokich, że dziewczyna sprawiała wrażenie wyższej niemal o głowę.
Dekolt sięgający prawie do pępka. Taki strój na spotkanie u adopcyjnych rodziców jej własnego dziecka, tak dalece niestosowny, a przede wszystkim ona sama sprawiała wrażenie kogoś, kto sam nie czuje się zbyt dobrze we własnej skórze. Nie wydawała się pewną siebie młodą kobietą, która działa świadomie, znajduje w tym przyjemność i której nie obchodzi, co myślą o tym inni. Raczej wyglądała jak ktoś niepewny siebie i zestresowany. Nie była sobą. Patrząc na nią, można było przypuszczać, że w jej życiu jest teraz jeden cel, któremu całkowicie podporządkowała wszystko, a przede wszystkim siebie samą. Przypodobać się temu facetowi, którego gdzieś dorwała, albo który dorwał ją. Ale pomyślała Stella, może ja to źle interpretuję. Może niewłaściwie odbieram ich oboje, dlatego że ta sytuacja wydaje mi się tak okropna. Już w czasie rozmowy telefonicznej powiedziała, że na planowanym party urodzinowym Samiego dorośli tylko by przeszkadzali, ale Terry i Neil w odpowiedzi oświadczyli natychmiast, że wobec tego przyjadą dzień później. I teraz w sobotę oboje siedzieli w salonie i działali Stelli na nerwy. Dla Samiego przynieśli komplet klocków, jakimi chłopiec był zafascynowany w wieku dwóch lat. Teraz były one dla niego nudne. Oczywiście Terry i Neil nie potrafili tego przewidzieć, ale Stella zastanawiała się, czy naprawdę tak trudno było w sklepie zapytać sprzedawczynię o stosowny prezent dla pięcioletniego chłopca. Stella miała wrażenie, że po prostu wzięli z półki pierwszą lepszą zabawkę. Kiedy zjawili się w domu i w korytarzu natychmiast stanął Sami, Terry odwróciła się do Neila i powiedziała z dumą: to właśnie on, to mój syn. Przerwa.